I wracamy do poprawnego zmywania twarzy. Zaczynamy od jakiego preparatu? Od mleczka.
Od preparatu zmywającego, a więc od mleczka, czy od płynu micelarnego, czy od chusteczki do zmywania makijażu.
Ania, do dzieła.
Następnie używamy normalną wodę z kranu, z preparatem myjącym, nie trzeba przygotowywać, nie trzeba gotować, nie można, nie trzeba
Czyli nie trzeba przygotowywać, gotować.
Ale często się mówi, że woda wysusza skórę, że mogą powstać jakieś wypryski po wodzie z kranu.
chodzić do studnia. Ale po to są teraz, proszę Państwa, teraz jest tak dużo nowoczesnych preparatów, które mają bardzo świetne właściwości zmiękczające i, u, u, i uszlachetniające wodę, że naprawdę tej wody się nie, nie musimy obawiać.
Nie boimy.
Jeszcze bardzo ważne jest, żeby pacjenci nie, u, nie używali do mycia skóry żadnych gąbeczek wielorazowych, żadnych szczoteczek, żeby
Żeby nie podrażniać.
A szare mydło, pani doktor.
nie pro, żadnych szarych mydeł. Teraz mamy tyle świetnych preparatów do mycia, że naprawdę szare mydło zostawmy sobie do prania.
Dobrze, był płyn micelarny, zmyłyśmy twarz wodą z odpowiednim preparatem i na końcu jest tonik.
Teraz woda, woda. Na końcu możemy sobie zastosować tonik, ale ważniejsze, tonik już nie jest aż tak bardzo ważny. Jest ważny, ale nie jest tak bardzo ważny w leczeniu trądzika. Natomiast dwa razy w tygodniu bardzo ważne jest zastosowanie peelingów, które będą złuszczały skórę.
A leki?
Na razie mówimy o higienie, a więc czwartym punktem z higieny skóry to jest właśnie peeling, czyli mamy zmywanie, mycie wodą, tonik ewentualnie, tonik ewentualnie, peeling dwa razy w tygodniu.
Mhm.
Ale skoro gąbeczka podrażniała, to peeling nie podrażnia?
Nie, ale gąbeczka, jeżeli jest niejednorazowego użytku, to będzie po prostu niehigieniczna i będzie siedliskiem bakterii i dlatego został wynaleziony peeling, żeby złuszczać jednak tą zewnętrzną warstwę rogową naskórka, ale za pomocą czegoś jednorazowego.
Siedliskiem bakterii.
Jeżeli te gąbeczki i szczoteczki będą jednorazowe, to też możemy używać, ale że nie są, to używamy peelingu.
I wtedy tą szczoteczkę zamiast peelingu, czy razem z peelingiem?
Zamiast peelingu.
Zamiast peelingu.
Zamiast peelingu.
Mhm.
Szczoteczkę zamiast peelingu, ale używajmy peelingu, będzie bardziej nowocześnie.